Siemano, słuchajcie, zostało nam już tylko sześć dni do zawodów, a ja prezentuję Wam kolejne petardy od naszych sponsorów, a dzisiaj wjeżdża gruby, gruby temat, czyli Garmin Ultra dwa sto dwa S V z przetwornikiem G T pięćdziesiąt sześć. Słuchajcie, nowość od marki Garmin, która pokazała się w zeszłym sezonie. Słuchajcie, topowy ekran obsługujący sonar tradycyjny Clearview, czyli taki sonar, który pięknie pokazuje Wam rybki nad roślinnością i stojące łodygi. Oczywiście Side View, czyli boczny sonar. I do tego to macie wszystko w zestawie z G T pięćdziesiąt sześć, czyli najmocniejszym przetwornikiem marki Garmin. Dodatkowo kiedyś możecie sobie dokupić przetwornik LiveScope i łowić ryby z latary. Urządzenie oczywiście obsługuje wszystko. Dodatkowo przez aplikację Active Captain możecie podłączyć ją, nagrywać sobie ekran na bieżąco i później dzielić się ze znajomymi tym, co widzieliście na swojej echosondzie. Oczywiście na zawodach będzie pokazowa łódka Garmina. Będzie Jarek dla Was dostępny przez całe zawody. Będziecie mogli zobaczyć ten ploter oraz inne w akcji oraz przetworniki live w dużej konfiguracji, bo na łódzi Garmina, z tego co pamiętam, były chyba cztery takie przetworniki live oraz ploterów cała masa. Także wbijajcie na zawody, przychodźcie, zapoznawajcie się ze sprzętem marki Garmin i czekajcie na kolejne posty, a my widzimy się już w przyszły piątek. Pozdrawiam Was, cześć!